Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku chciałam z Wami porozmawiać o zwierzętach w kwestii jakby wieku. Pokażę Wam nasze najstarsze zwierzaki, które są jakby z nami najdłużej, mają wiekowo tyle lat, że jesteśmy w stanie określić, że są najstarsze. Czemu tak mówię, to Wam za chwilkę też wyjaśnię. Pewnie niektóre zwierzaki już poznaliście gdzieś na filmach albo nawet na żywo, bo były na otwarciu faunarium, więc pokażę Wam je teraz tutaj przed kamerą. No i jeżeli ich jeszcze nie poznaliście, no to poznacie teraz. A jeżeli już je poznawaliście wcześniej, no to możecie zobaczyć, co tam u nich słychać. Ten odcinek taki troszkę będzie vlogowy, bardziej z ręki, więc gdzieś tam jakieś jasność i ostrość musicie mi wybaczyć, bo będę musiała troszkę poustawiać. Obok mam zwierzaka, który się trochę tłucze, więc też będzie nam przeszkadzał. Na razie Wam nie powiem, co to, bo to jest jedna rzecz do naszego egzotarium. Na pewno Wam ją pokażemy i zdradzimy, aczkolwiek na razie jest ona taką niespodzianką. Niektórzy się mogą domyślać, niektórzy może wiedzą, co to, ale no na razie oficjalnie <laughs> Wam nie powiem, co to. No i idę po Marcina. Ponieważ Marcin jest naszym pierwszym zwierzakiem, który tutaj dzisiaj wystąpi. Marcin jest tarczowcem, tarczołuskiem czarnopręgim. I Marcinek, z tego co nam wiadomo, ma 10 lat na pewno, ponieważ u nas jest taki okres czasu, a one przychodzą już jako dorosłe osobniki, przynajmniej ten przyszedł jako dorosły osobnik. No i czy on ma więcej? No na pewno. Ile ma dokładnie, nie jesteśmy w stanie określić. Na pewno ma te 10 lat. Poza tym widać, że już jest taki troszeczkę bardziej... No taki troszkę się zachowuje jak dziadziuś, czyli ma takie zachowania, których wcześniej nie miał. Widać po prostu, że się starzeje. On jest raczej przyzwyczajony. Widzicie teraz, że w miarę spokojnie siedzi mi na rękach. Musi mieć jakieś podłoże pod nogami czuć. Jak za długo, to wiadomo, się będzie wyrywać, bo nie. Jeżeli będzie mieć tą stabilizację pod nóżkami, no to jest lepiej. Nie jest to taka super oswojona jaszczurka, jak na przykład mogłaby być agama brodata, ale też jest właśnie porównywalnie, no właśnie go pochwalił i zaczął się nam wyrywać. I już się troszkę uspokoiliśmy.
I właśnie Marcin jest z nami już no, te 10 lat na pewno. Więc jak sobie szybką matematykę policzymy, mieliśmy około 17-18 lat. Przy Marcinku trochę to było później, jeszcze Wam pokażę Florentynę, która właśnie od tego wieku z nami jest. No i w tamtym wieku, jak mieliśmy tyle lat, musieliśmy podjąć decyzję, czy właśnie takie zwierzaki bierzemy, czy będziemy mieć za nie odpowiedzialność do właśnie takiego nawet okresu czasu. Wiadomo, możecie zawsze sprzedać takiego zwierzaka, tylko czy będzie to możliwe, czy ktoś będzie chciał go od Was odkupić, czy będziecie musieli go komuś dać. Wiadomo, że takiego zwierzaka też się przywiązujemy do takiego zwierzaka, więc to jest przede wszystkim ta odpowiedzialność, gdzie zwierzęta długowieczne, czy jaszczurki, czy węże, no musimy się liczyć z tym, że one będą z nami, żebyśmy mieli jak im później gdzieś tam, no nie wiem, zmienimy szkołę, zmienimy pracę, zmienimy, dorośniemy, więc skończymy jakieś tam etapy naszej nauki i się potem to zmienia, żeby nie było, że rodzice potem muszą nam się tym zajmować albo rodzice rodziców, <laughs> bo takie sytuacje też się zdarzały. Więc tak chcę nacisk tutaj dać na to, żeby pamiętać, że to jest właśnie odpowiedzialność przede wszystkim, jak się bierze zwierzaka, właśnie takiego zwłaszcza, który żyje dłużej. My w tym czasie mieliśmy oczywiście inne zwierzaki, ale to są zwierzaki, które z nami przeżyły przez ten czas, no bo właśnie dłużej żyją, czyli na przykład, no nie wiem, gekony płaczące, niektóre samice na przykład orzęsków, które już do nas właśnie pod dorosłość przychodziły, więc one sobie przeżyły te lata swoje, które powinny przeżyć, no i odchodziły, bo taka jest kolej rzeczy niestety. Więc takie zwierzaki, które tam były po 5-7 lat, właśnie czy płaczki, czy na przykład owady, bardzo dużo owadów, które też wiadomo dużo, dużo krócej żyją, więc one też bywały. No ale na przykład taki Marcin, czy zaraz Flora, którą wyciągniemy, były z nami właśnie wydaje mi się, <laughs> że od zawsze, bo na przykład mamy też, nie wiem, Bujibę, czyli naszą żabę Bugetta, która jest z nami od takiego maluszka i teoretycznie mi się też wydaje, że jest strasznie długo, ale jakby nie patrząc, to tam, nie wiem, 2 lata to będzie. Więc to też jest taka kwestia, wiecie, jak ten czas sobie, jak na niego popatrzymy. Może właśnie pokażę jeszcze Florentynę. Marcin w ogóle zmieniał miejsce 3 razy jakoś. Po prostu w różnych 3 miejscach. Teraz wylądował tutaj w hodowli, bo jesteśmy u nas na hodowli w sklepie i sobie teraz tutaj siedzi, ma taki zbiornik, powiedzmy, że tymczasowo przejściowy, ponieważ no, docelowo będzie w egzotarium, więc nie robimy mu nic nowego, a tamten, który miał poprzednio, Musieliśmy po prostu przewieźć, a żeby to przewieźć, to trzeba było go zdemontować do zera, bo był tak ciężki, że się nie dało go podnieść nawet. No i teraz ma ten przejściowy na ten moment. I jest z nami również Florentyna. Jeżeli chodzi o Florentynę, no to tutaj już ją pamiętam jako taki maluszek. Jest to samica, jest taka troszkę mniejsza, po prostu taka wyrosła. Myśleliśmy, że to samiec, ale sprawdzaliśmy, sondowaliśmy i się okazało, że to jest potwierdzona samica, więc po prostu jest troszkę mniejszych rozmiarów niż zbożówki mogłyby mieć. No i właśnie jest z nami ona ma właśnie, wiadomo, ciężko tak dokładnie sobie sprawdzić, kiedyś były inne czasy, nie było takiej fotorelacji, <laughs> nie było takich danych, wiecie, że sobie, nie wiem, na Messengerze wpiszecie w wyszukiwarkę na konwersacji, nie wiem, Flora i Wam wyskoczy z tamtego roku data, o, dzisiaj tam kupiliśmy Florę. No nie, to tak niestety teraz już nie działa, jeżeli chodzi o te lata wstecz, więc ma około tych lat 10. Dokładnie, no to właśnie mówię, nie jestem w stanie stwierdzić, czy tam datę urodzenia Wam powiedzieć. Ale pamiętam jako taka mała sznuróweczka, właśnie nie mam zdjęć żadnych takich jak była mała, spróbuję coś sobie jeszcze odkopać, ale ciężko będzie bardzo, bo gdzieś tam jakieś zdjęcia z tego okresu mi wszystkie poznikały w telefonach, jakichś starszych też patrzyłam, ale nic nie znalazłam. No i Florentyna też była właśnie takim zakupem, wiadomo, na węża, który jest takim zwierzakiem, który będzie z nami bardzo długo. Jeżeli chodzi o na przykład, nie wiem, żebym ją sprzedała jako dorosłą na jakieś rozmnażanie, no to ona nie była kupiona jako konkretne geny, można sobie tylko wywnioskować z tego, co widzimy. Nie było tutaj, no jako pet po prostu była kupiona, mówię, kiedyś też było troszkę inaczej i nie było takiej wiedzy ani odpowiednich <laughs> miejsc, gdzie można było te zwierzaki zakupić z takimi fajnymi genami, na przykład opisanymi jak my teraz. Mamy możliwości, więc no tutaj trochę inaczej. No ale tak jak mówię, można by powiedzieć, no dobra, no to sprzedasz sobie tego zwierzaka, ktoś na pewno kupi. No owszem, ale trochę tak przynajmniej ze mną się to kłóci, żeby brać zwierzaka z myślą, że ja go za chwilę sprzedam, no nie? Więc tutaj naprawdę musicie pamiętać o tej odpowiedzialności, że jeżeli bierzecie takiego zwierzaka, który żyje dłużej, no to trzeba się z tym liczyć, że on faktycznie z nami będzie dłużej. <laughs> Więc to jest taki na pewno ten taki punkt, który jest bardzo istotny. Mogliście właśnie ją poznać, tak jak już wcześniej wspominałam, na żywo. Jeżeli ktoś z Was ją poznał, to możecie napisać w komentarzu, jak było, <laughs> jak Wam się spodobał i Marcin, i Florentyna, bo właśnie byli na otwarciu jako ambasadorzy na tym otwarciu. Mamy właśnie też, który był na otwarciu Teju argentyński, czyli Tadeusz. No i tak jak się domyślacie, Tadeusz też jest długowieczną jaszczurką, więc on to już w ogóle, to w ogóle kwestia tego, że na przykład takie jaszczurki, wiadomo, na początku, czy węże, wymagają mniejszych zbiorników, a później większych, ale to jest taka jakby podstawa, jak się bierze tego zwierzaka, bo ta zmiana zbiornika, no to nastąpi w przeciągu pół roku, roku, w zależności od zwierzaka, a tutaj mówimy już o kilkunastu latach, praktycznie powiedzmy już później w tym samym zbiorniku, no ale jednak trzeba mieć świadomość, nie? Że to też je, że to też potrzebuje uwagi, właśnie żeby tam powiedzmy nie zdziczała, nie była taka nieprzyzwyczajona do człowieka. Tak samo z Tadeuszem mamy oczywiście to na względzie, że on będzie z nami długo, więc go przyzwyczajamy, żeby sobie z nami tam gdzieś nie było problemu, żeby sobie nas kojarzył, więc tutaj jak najbardziej trzeba też o tym pomyśleć. <clears throat> No i jeżeli bierzecie jakieś zwierzaki, to na początku research, czyli co dany zwierzak potrzebuje, to jest oczywiste, ale też właśnie może ile żyje, czyli jakie później będziemy musieli warunki spełnić. A przyniosłam Wam też Tadeusza, <laughs> żeby sobie go pokazać. Trochę Wam, a trochę sobie, żeby sobie z nim posiedzieć. Oczywiście mi się zaczepił o koszulkę. Wspomniany Tadeusz, Teju argentyński, czyli coś, co wymaga dużo miejsca, dużo czasu, jeżeli chodzi o takie sobie przyzwyczajenie go do siebie. No i właśnie tego, że będzie z nami na pewno przez te najbliższe 10-15 lat. Tadeusza też mogliście poznać na otwarciu. Jest to no teraz już z 9-miesięczny osobnik, samiec. Tu jakaś wylinka, nie wiem, czy też tak macie, ale często terraryści tak mają, że jak widzą jakąś wylinkę, to muszą to skrobać. <laughs> Więc sorki, trochę mnie to odciągnęło. O czym ja mówiłam? Tak, samiec, więc będzie większy. Oj, oj, oj. Będzie większy, około 1,5 metra, 1,40 m, zazwyczaj takie samce osiągają, jeżeli chodzi o długość, więc no, ten zbiornik teraz też ma tymczasowy, ponieważ też będzie w egzotarium, no i automatycznie trzeba będzie go do czegoś większego przełożyć, co jest w budowie. Przekładam go teraz właśnie, żeby nie widział tego naszego drugiego zwierzaka, żeby się nie denerwował. To też to jest większy osobnik.
Może coś Wam zdradzam więcej. I z takich jeszcze najważniejszych rzeczy, które chciałam dzisiaj gdzieś tam obgadać, to chyba tyle. Są to zwierzaki, które wiecie, no nie są takie jak piesek czy kotek, więc mogłoby się wydawać, że o, to tam jaszczurka, wrzucę jedzenie i tyle, ale wiadomo, że jest to naprawdę odpowiedzialność, to jest jednak żywe stworzenie, więc trzeba sobie zdać z tego sprawę, że to również jest tak samo jak pies czy kot, czy człowiek, moim zdaniem właśnie odpowiedzialność, żeby się zająć tym zwierzakiem. O, Tadeusz, już mnie drapie. I mieć na względzie, że on z nami będzie długo. Więc jeżeli zastanawiacie się nad kupnem jakiejś jaszczurki czy węża, który będzie długo żył, jak najbardziej zachęcam, są to wspaniałe zwierzaki, ale miejmy na uwadze, że będą z nami długo. I na dzisiaj to już wszystko. Teraz ruszamy trochę bardziej z social mediami. Chcielibyśmy trochę bardziej uruchomić TikToka, jakiś konkretny content tam porobić, więc zapraszamy serdecznie. Czy gdzieś tam na Instagrama, na Facebooka, na bieżąco Wam zawsze wrzucamy coś od siebie. Już się Tadeusz wyrywa, więc kończymy, już kończymy. Do zobaczenia, cześć!